Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, dziewczyny, bardzo serdecznie z samego rana. Może nie z takiego rana, tak, ale no zawsze jest to przedpołudnie. Moje drogie, dzisiaj chcę pójść z Wami w naturalność. Dzisiaj zrobię sobie pielęgnację naszą nową serią. Czekajcie, nie to. Naszą nową serią Naturally. Dlatego, że jest to hit hitów. To jest produkt dla wymagających kobiet, dla kobiet świadomych, które chcą używać składników naturalnych, które chcą używać składników, które nie będą podrażniały, nie będą uczulały, nie będzie się nic działo na buzi. I dzisiaj chcę popracować trochę z takimi składnikami Naturally, które są od niedawna u nas, więc możecie sobie robić zakupy, możecie sobie zamawiać, możecie się pielęgnować tymi produktami, dlatego że na półce w sklepach takiej jakości produktów nie dostaniecie. Niestety ani Sephora, ani Douglas nie ma takich składników. Są to stuprocentowe, dziewczyny, 100% składników naturalnych. Tu nie ma parabenów, SLS-ów, tutaj nie ma żadnych chemicznych związków, żadnych zapachów, żadnych barwników chemicznie tworzonych. Samo wszystko, dziewczyny, z natury. Teraz pokażę Wam, jak ja to stosuję sobie w domu. Oczywiście jest to seria uzupełniająca, którą możecie wprowadzić sobie do pielęgnacji, którą już macie, bo na przykład jeśli masz, nie wiem, krem na dzień czy krem na noc serii TimeWise'a, to możesz do tej serii dołączyć sobie jeszcze, połączyć te dwie serie. Musicie wiedzieć, że jeśli używamy kosmetyków, to używamy kosmetyków jednej firmy. Używamy kosmetyków najlepiej, dlatego że one się uzupełniają nawzajem. Jeden kosmetyk używa drugiego, uzupełnia drugi kosmetyk. I u nas nawet jak ma się serię TimeWise'a czy serię Repaira, to można tą serię połączyć sobie z tymi produktami. Czyli to jest taka alternatywa dla tych z Was, które już macie, bo macie produkty pielęgnacyjne Mary Kay, no to teraz możecie sobie dołączyć do tego. Jeśli nie macie jeszcze i nie pielęgnujecie się wszystkimi produktami, to proponuję, żeby sobie przetestować i wypróbować taki wspaniały, moje drogie, zestaw. I teraz chcę Wam pokazać, jak tego używać. Dzień dobry, Elu, witam Cię bardzo serdecznie. Pokażę Wam, jak tego używać. Pierwsza rzecz to jest, moje drogie, Emulsja do mycia, bardzo prosta, bardzo łatwa w użyciu. Jeśli chcę tylko umyć sobie buzię, to nakładam emulsję na palce i zmywam twarz. Dziewczyny, dla kogo to jest? Tego mogą używać wszyscy. To nawet mogą używać dziewczynki 8-, 5-letnie, małe dzieci. Ja mam koleżanki, które myją swoje maleńkie dzieci, dwuletnie, roczne, właśnie tą emulsją, bo ona jest naturalna, nie ma żadnych składników chemicznych, nie ma żadnych konserwantów. I moje drogie, to jest rewelacyjna rzecz do umycia. Więc można wszystko myć. I niezależnie od wieku, niezależnie od płci, wszyscy mogą się myć właśnie tą emulsją. Ale ja dzisiaj tą emulsję, moje drogie, połączę z tym czymś. To jest, dziewczyny, peeling. To jest peeling pudrowy, bo ja będę chciała umyć jednocześnie buzię i jednocześnie złuszczyć martwy naskórek. I teraz, kochane, jak to robić? Odgarnę sobie trochę włosy. I, moje drogie, nakładam sobie troszeczkę tego mleczka, łączę to sobie z wodą, ja tu mam miseczkę z wodą, łączę sobie z wodą, tak? I teraz, moje drogie, co robię? O Jezu, mam śliskie ręce. I teraz ten puder peelingujący dokładam do, zobaczcie, dosypuję, dokładam do mojej emulsji oczyszczającej. Oczyszczająca 100% i teraz, moje drogie, rozcieram to w rękach. Zobaczcie, co się robi. Peeling. I teraz tym będę sobie peelingować buzię. I moje drogie, ale pięknie pachnie. Słuchajcie, to ma taki zapach lekkiej wanilii. Tak pięknie pachnie. I moje drogie, czuję drobinki, czuję granuleczki. Jednocześnie i myję buzię i złuszczam sobie naskórek. Musicie wiedzieć, że oczyszczanie i złuszczanie to są dwa podstawowe kroki pielęgnacyjne. Czyli tą emulsją oczyszczającą myjecie sobie każdego dnia rano i wieczorem. Dokładam trochę wody, żeby mi się to bardziej ślizgało, bo peeling nie będę robić na sucho, tylko po prostu peeling zawsze robimy na mokro. I w ten sposób, słuchajcie, jest to tak mięciutkie, jest to tak lekkie, to jest tak cudownie kremowe. I teraz minutkę czasu, 2 minutki czasu delikatnie sobie złuszczacie. Moje drogie, ten peeling, który tutaj sobie dołożyłam pudrowy, jest to też peeling naturalny, bo to jest skrobia ryżowa. Skrobia ryżowa, tutaj też są wyciągi roślinne, składniki i tutaj też to, co peelinguje dziewczyny, to jest po prostu kwas cytrynowy. Czyli delikatnie złuszczamy sobie naskórek, ale jest bardzo mięciutki i w momencie takiego masowania bardzo dobrze, słuchajcie, Moja skóra się czuje, ona się fajnie regeneruje, ładnie się to wszystko wchłania i moja skóra jest taka mięciusieńka, gładziusieńka. I teraz po minucie stosowania spłukuję to wszystko wodą. Ja dzisiaj sobie przygotowałam po prostu taki jednorazowy ręczniczek, żeby już do łazienki nie biec, ale spłukujecie to sobie nad umywalką wodą. Zdejmujecie sobie, <clears throat> słuchajcie, jeszcze mam te guzki mi się na strunach głosowych jeszcze odzywają. Więc moje drogie, już mam o, nawilżoną buźkę, umytą, peeling zdjęłam. Przynajmniej minutkę, dwie minutki, moje drogie, trzeba pomasować, żeby ta nasza buźka się zregenerowała, żeby złuszczyłam teraz, dziewczyny, martwy naskórek, pozbyłam się tej martwej skóry, nic nie zalega. Wezmę sobie, poczekajcie jeszcze chwilkę. Czekajcie chwilę, wzięłam sobie tylko po prostu jednorazowy ręcznik, żeby do sucha wytrzeć, bo zanim nie wyschnie ta buzia, to się trochę zejdzie. O. Teraz jednorazowym ręczniczkiem sobie moją buzię osuszyłam. No i moje drogie, mam pięknie umytą buzię. Muszę Wam powiedzieć, że rewelacyjnie się czuję. Jest mięciutka, jest gładziutka. Po prostu taka satyna na mojej buzi została. Ja w ogóle uwielbiam to mleczko i tym mleczkiem myję sobie buzię codziennie rano i wieczorem, rano i wieczorem. Aczkolwiek ja zmieniam sobie też z mleczkiem 3 w 1, więc raz tak, raz tak, bo musicie uwierzyć, że u mnie na półce w łazience stoją różne preparaty do mycia i stoi i to, bo to uwielbiam, stoi mleczko 4 w 1, jest też pianka z Lipera, więc ja różnie stosuję, ale dla kobiet wymagających, które mają wrażliwą skórę, alergiczną skórę, dla młodzieży, dla dzieci, dla starszych, dla kogoś, kto ceni sobie w 100% naturalne składniki, to jest rewelacyjne. I 2 razy w tygodniu, moje drogie, dokładamy sobie peeling pudrowy, żeby złuszczyć naskórek. I teraz co ja sobie zrobię dalej, moje drogie? Co ja sobie zrobię dalej z moją pielęgnacją? No moja pielęgnacja dalej codzienna to jest płyn z kwasem hialuronowym. On jest dostępny, można go sobie zakupić. On kosztuje 82 zł, ale kwas hialuronowy wiąże w skórze wodę, więc ja sobie teraz ten płyn z kwasem hialuronowym, dziewczyny, wklepuję w buzię. To jest bardzo ważne.
On to jest uszlachetniony płyn, który ma w sobie kwas hialuronowy, który jak wchłonie nam się w głębsze partie skóry, to będzie utrzymywał nawilżenie bardzo długo. No i teraz, moje drogie, cóż ja będę robiła? Będę sobie nawilżała buzię, ale jeśli natura, to natura. I teraz nawilżę sobie moją buzię, moje drogie, olejkiem. Dzisiaj pójdzie olejek na buzię. Dzisiaj idzie olejek na buzię. To jest 100% olejek, 100% składników naturalnych, nie ma konserwantów, sam olejek w sobie jest konserwantem, więc moje drogie, zobaczcie, ja sobie to rozprowadzam aplikatorem na całą buzię, widzicie? I teraz będę to sobie po prostu wklepywała. Można jeśli macie ochotę, to można pod olejek nałożyć sobie krem, na przykład nocny, liftingujący i na to olejek. Można. Jeśli nie, można sam olejek nałożyć, czyli zobaczcie, że jest dowolność. Ja dzisiaj sobie sam olejek nakładam. Olejek, który mi się wchłania teraz szybciutko w buzie. Powiem Wam, że on jest świetny, bo on nie zostawia takiej tłustej warstwy. I to jest ważne. Nie zostawia tłustej warstwy. Ta warstwa nie jest, wiecie, takie, nie jest to taka marząca się buzia. Ma piękny zapach i tutaj, moje drogie, jest olejek ze słodkich migdałów. Tu jest olejek z oliwek i tu jest olejek sezamowy. Z sezamu, więc pięknie regeneruje. On ma odżywić skórę, nawilżyć. Tak. I teraz, moje drogie, kolejna rzecz jeszcze. Jeszcze dzisiaj sobie użyję do nawilżenia kolejnego preparatu z tej serii. To jest sztyft z serii Naturally i to jest sztyft woskowy, dziewczyny. Też 100%, ale teraz wosków. Czyli tu jest 100% olejki, a tu są 100% woski. Wosk pszczeli, wosk kakanyla, wosk jeszcze jakiś tam. Takie mają trudne nazwy, więc musiałabym sobie jakąś ściągawkę przygotować. I teraz, dziewczyny, do czego ja używam ten wosk? Ten wosk, moje drogie, używam po pierwsze do ust. Teraz tak pierzchną usta, dziewczyny, przy tych maskach, które teraz nosimy, pierzchną bardzo usta i co jeszcze, dziewczyny, powieki. Mi wysychają powieki, ja mam stany alergiczne, więc ciągle te powieki mam suche, więc nakładam na powieki i nakładam, dziewczyny, pod oczy. Pod oczy, bo moja skóra jest przesuszona pod oczami. Pod oczami wymaga moja skóra maksymalnego nawilżenia. Olejek nałożyłam i jeszcze, dziewczyny, na olejek, no czy oczywiście krem pod oczy i nawet krem pod oczy, czy olejek nałożę, to zawsze kończę woskiem. I to powoduje, moje drogie, że moja skóra inaczej wygląda i nawet jak nakładam podkład czy korektor pod oczy, to on nie zbiera się gdzieś tam w liniach zmarszczek, czyli nawilżyłam usta i zobaczcie, już mam pełną pielęgnację.
Cudowne, mięciutkie, najlepsza szminka, <laughs> jaką można sobie wyobrazić. I to też może być dla Twojej córki, dla Twojego syna, nawet jak Twoja córka ma 5, 8 lat, czy nie wiem, 10, 15, wszystko jedno, jeśli ma spierzchnięte usta, jest to fajna rzecz, którą jej dajesz, ona sobie smaruje, nosi sobie w kieszeni, w kurtce, w plecaku, w torebce, wszystko jedno, ale ma bardzo dobry, w 100% naturalny produkt. Jeśli lubisz i kochasz produkty naturalne, to to jest na to odpowiedź. No i moje drogie, pielęgnacja jest zrobiona, więc cały taki zestawik Naturally do pielęgnacji każdej skóry, niezależnie od wieku, niezależnie czy to jest skóra sucha, czy to jest tłusta, czy to jest mieszana. Każda skóra potrzebuje luksusowej pielęgnacji, nawilżenia, więc zobaczcie, rewelacyjne produkty naturalne. Zachęcam Was, moje drogie, jeśli macie pytania, to napiszcie do mnie, dzwońcie do mnie, pytajcie. Dzień dobry, Teresko, witam, witam serdecznie. To jest taka alternatywa luksusowego produktu w 100% naturalnego, bez żadnych konserwantów. Więc moje drogie, zachęcam, składajcie sobie zamówienia, kupujcie. Może to będzie właśnie odpowiedź dla Was, alternatywa dla Was. Pa, pa, miłego dnia.